Dobra, ile? 5 razy na dobrego skina? O! Okej.
Dobra.
Daj streama. <laughs> Dobra, nie dawaj jednak.
Nie.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley.
Ja pierdolę.
No bo ona nie umie grać. To jest kurwa Silver, to jest kurwa mniej niż Silver.
Nie umie?
Ona nie trafiła we mnie kill ostatnim, czaisz? Nie, kurwa, pierwszego killa wziąłem.
O ja pier...
Nie.
Dobra, kurwa. Ja mam to klipować, Kamil?
Idzie się na... Jak chcesz, to zaklipuj.
Ulubione postacie?
No to różnie. Ja w sumie gram pod team, więc to ten.
Gram pod team, czekaj, gram pod team. Gram pod team.
Ale posłuchaj, bo ja grałem sobie.
Nie dawaj, nie dawaj.
<laughs> O, Flight Night Draven. Epicki. Ale dobra, spróbuję się.
To trzeba umieć grać, kurwa, nie? O, wow, wow!
O mój Boże!
Ja pierdolę, dobra, czekaj, też rzucę.
Tylko trzech piknęło. I pomiędzy nim wszystko trafiłem. O dobrze, oni. Ty nie zabiłeś go. <laughs> Jaki tylko asasyn.
Młody chciał teraz zagrać.
Oliwier jest młody. Ja jestem pośredni.
Jesteś gruby.
No ty też. Dajesz swojego.
Ej, dobra.
Jak...
Kurwa, ja tu tylko poleciałem! Oh my god, sorry!
<laughs> Ja go zabiłem.
A to ty! Ej, panowie, bo w pizdę dostajemy.
Ja pierdolę. Co on robi?
To jest Oliwier. <laughs> Chwili się
O, ej, o, ej, dobra. Ej, dobra. Mam klipy? A nie, dobra. Ej, ja byłem, ja już plantowałem u mnie.
Mam klipy. Co? Kamil, co to było?
Nie wiem.
Czy ja chcę, kurwa, to dodżnąć i mi się już nie chce grać? Nie będę, kurwa...
Nie chcesz kasy może?
Nie no, kurwa, takie chujowe chciałem Varusem, kurwa, ten cfel zabrał, bo Kamil nie potrafi poczekać, no.
Też chciałam. Też chciałam.
Też chciałem. Ale zabrał.
Ty nie chci... Esa! Dobra, kurwa, wychodzę.
A.
Się, czy zrobić...
Mówię jeszcze raz.
No dam ci chwilę. Spytaj się, czy zrobić rerola.
A to jest przeskanowany.
Ja pierdolę.
Jest tam. O Jezu, o Jezu!
Smokuję ci. A kurwa, nie to.
Nie wiem, kurwa, dostałem flesza od kogoś, kurwa, debilu! Jaki ty jesteś, kurwa, głupi!
Słyszałeś Kamila? Słyszałeś Kamila, czego smoka?
Wiem, rzucam smoka, kurwa, kurwa, nie to!
Nie, jednak nie to.
Ben czy Oliver ma robić rerola? Czyli nie ma robić rerola.
O kurwa. Coś mi
Naprawdę kamień.
Leży.
Jak jest chociaż jeden turet, to jest okej. Co on, jak ona biega? Jak ona biega? <laughs> Jakie okejkę na końcu pokazał. Okej, nie masz robić.
Tak zrobię.
No i chuja dostaniesz.
Pewnie mnie ostrzegał, man.
Nie, powiedział no!
Dobra, dostałem najgorszą Vayne skina, jakiego się dało.
Take a bomb, take a bomb, take a bomb. Oj, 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 oj!
Oj, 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 oj. Chyba klipek będzie, co? Docineczka.
Tą arystokratkę Vayne.
Ben wszystko wie. Ben wszystko wie.
Już wolałbym sobie tylko Dravena sobie skin.
I się zaśmiał, jak to powiem.
No i się zawsze.
Mordekaiser to jest takie skurwysyństwo.
No jest śmieszne.
Jak wygra Garen, to jest koniec. Dobra.
Garen chyba wygrał jak coś.
<laughs> Ja chyba wygra Garen.
<laughs> Kurwa, to jest tak wielkie. Kali założysz kanał na YouTube, to wtedy będę oglądał twoje klipy.
Kurwa, nie będę na YouTube'a wstawiał. Nie jestem jakimś kurwa nieudacznikiem, co myśli, że uda mu się karierę zrobić.
<laughs> Spierdalaj!
Co robisz? To RK jest fajna. Czytam, czytam i...
Co? Co?
O jest!
Ja patrzę do tyłu, nie ma tego, nie ma Krzysztofa, a tu się nagle okazuje, że on po prostu leci.
Czemu mnie tak zgięło?
Ja <laughs> czy to się tak zgięło?
No to... Ja no spokojnie, no.
O
O,
Nie, dobra.
nie!
było warto.
Nie! Dobra, czekajcie na okrążenie.
Dobra,
Czekajcie na okrążeniu. Nie no, dobra, krzyk.
Trafiłem się na tamtych idiotów. Naucz się w zakręty wchodzić, mają spowalniacz tylko.
<laughs> Tylko masz człowieku mój ten cień aerodynamiczny.
Uuuu.
Tylko dlatego mi wyszedł.
Nie, proszę, nie chcę się z nikim styknąć.
Ja po prawo lecę. O!
Jaki skurwysyn jeden.